Cześć, z tej strony mikaty. Dzisiaj zagram z zadymiarzami początkowymi. Takimi zadymiarzami, których mamy na początku, których tak na dobrą sprawę osiągamy ich w ciągu, ja wiem, dwóch, trzech dni i już kilku ich jest. To będą zadymiarze, których wszyscy dobrze znamy, których tak naprawdę lubimy, ale raczej pewnie podejrzewam, jeżeli jesteśmy już bardziej pro, bardziej ogarnięci, już nimi nie gramy, na pewno nie na rankedach. Pierwsza będzie Shelly. Shelly jest to zadymiarz numer jeden. Z nią zaczynamy. Shelly pracuje na farmie, jest koleżanką Colta i chyba Spike'a również, czyli naszego popularnego przez wszystkich lubianego kaktusa. Arsenał Shelly, arsenał, broń Shelly to jest strzelba, to jest shotgun. Co za tym idzie? Najwięcej obrażeń zadaje ona, będąc blisko przeciwnika. Daleko też zadaje obrażenia, ale są one nieporównywalnie mniejsze. Ult podoba mi się bardzo. Jak dla mnie to jest jeden z lepszych ofensywnych ultów w całej grze. Chociaż tak na dobrą sprawę nie znam po-, e, no, części zadymiarzy, więc nie jestem w stanie porównać, ale tych czterdziestu siedmiu mam i jestem w stanie porównać tego ulta. Ult polega na tym, że ona wystrzeliwuje wielką salwę, która nawet zmiata przeciwnika w, na, powiedzmy, że trochę dalej niż on jest. Jest to dosyć mocne. Gra wygrana, jest ok. Shelly jak najbardziej tu w przebraniu ze strzelbą na duży plus. Kolejnym zadymiarzem, którym zagram, będzie nikt inny jak Rosa. Rosa. Rozę też można tak na dobrą sprawę bardzo szybko, nawet w tym samym dniu jeszcze odkryć. Bardzo popularny zadymiarz. E, powiedzmy, że w pierwszych, no, w pierwszych, e, takich bitwach, w pierwszych grach jak najbardziej fajnie się nią gra. Atak bliski, nawet bardzo bliski, trochę dalszy od, od elPrima, trochę dalszy od Edgara, mocny, szybko ładuje, y, swój atak, można się nią bardzo fajnie pobawić. Ult polega na tym, że ona się z-, przebiera tam za jakiegoś tam stwora czy coś tam, jest mocniejsza, silniejsza i zadaje większe obrażenia i mniej obrażeń przyjmuje. Rozą też swego czasu trochę pograłem. Ja jestem mikaty, Was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Będę zadowolony z każdej, e, powiedzmy, że aktywności. I tutaj przez moment tego ulta odpaliłem, wyglądałem trochę inaczej i to było naprawdę spoko. Tutaj atakuje nas Frank, ale tutaj trzeba uciekać, ponieważ z Frankiem raczej będzie ciężko wygrać na dystans bezpośredni i jeżeli Frank mi zostanie na koniec do pokonania, To ja go nie pokonam. Ja Franka nie pokonam, ja do Franka się nie zbliżę. On tutaj widzę, że ma ponad dziesięć tysięcy H P, ja mam ile? Ja mam chyba z dziewięć, nie no dobra, też mam dziesięć tysięcy, ale on, jak on do mnie dojdzie, to on mi połowę zabierze. I zanim ja się rozkręcę przy nim, to mnie już nie będzie. Ale innych zadymiarzy jak najbardziej tutaj można pocisnąć. Goni nas Mortis, goni nas Mortis, jeżeli nas dogoni, to jest po nas, ale nie dogonił i to jest tak jakby okej. To jest tak jakby okej. Okay. Pach Mortisa nie ma, wielkie starcie i obawiam się, że został ten Frank. No ale dobra, naładujmy się. Tak, został Frank. Jestem bez szans. Tu jestem bez szans, aczkolwiek Rozę lubię. Nie gram już ją raczej. Na rankedach też jej nie widzę. Na ten moment jestem na, e, rankedzie, na rankedzie złotym, na jedynce. E, i, i powiedzmy, że tych początkowych już na tych rankedach nie widać. A jeżeli już kogoś widać, jest to Shelly, ale bardzo rzadko. No i tak na dobrą sprawę tak to wygląda. Pogoda za oknem deszczowa, skończyło się lato, co zrobić, jak żyć. Kolejnym zadymiarzem, kolejnym zadymiarzem, którym zagram, będzie... Powinniście już to tak na dobrą sprawę wiedzieć, bo ja jadę po kolei z listy. Będzie nikt inny jak Poco. Poco jest Meksykaninem, wygląda na nieumarłego, albo może nie jest nieumarły, tylko ma taką maskę, ciężko powiedzieć. Jego atak to gitara. Jego atak to gitara, to jest dźwięk gitary. Na pierwszym poziomie, bo mam go na pierwszym poziomie, zadaje mało, bo siedemset sześćdziesiąt yy, obrażeń i to nie jest dużo. To naprawdę nie jest dużo. On jest fajny jako wsparcie. Jako wsparcie naprawdę jest mega, ponieważ jego ult polega na tym, że ulecza siebie oraz swoich teammateów i to jest naprawdę przydatna umiejętność z jego strony, powiem wam szczerze. Ja cię, nawet udało mi się kogoś załatwić, jednorożca załatwiłem i to zadymiarzem Poco. Okej, spoko. Dobra, no to co? Uleczamy się i jedziemy dalej. Czterech zadymiarzy do końca, chociaż mówię wam, ja tutaj tak na dobrą sprawę cudów się po nim nie spodziewam. O, właśnie się uleczyłem. E, no dobra, wiecie co? Zostawmy tego zadymiarza w spokoju. No, nawet nie powiem, że potrzeba nim potrafić grać, ponieważ nie jest dobrze zbalansowany. Mityczny, mityczny, dwieście kredytów do Amber, no czego chcieć więcej. Tak, Amber będzie następna. Eee, więc tak, no to jest Poco, można nim pograć w ramach ciekawostki, ale nie spodziewajcie się tutaj fajerwerków po nim tak na dobrą sprawę. No jest okej, fajnie wygląda, fajnie nim grać w, w, team, w teamie, ale no nic poza tym. Dobra, następnym zadymiarzem, powiedzmy, że którego dosyć szybko można zdobyć, jest nasz barman, kochany barman, Barley. Tak, Barley jest barmanem. Zwróćcie uwagę, jak on chodzi. Zwróćcie uwagę, jak on chodzi. On tak tup, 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 a to dlatego, że jest to robot. Jest to robot barman.
Wiecie co, jest taki film, gdzie barman również był robotem? Film z, z Chrisem Prattem i bodajże z, z, z tą, jak to się nazywa, nie pamiętam, ale chodziło o to, że lecieli w kosmosie, mieli dolecieć do jakiejś tam planety, byli zahibernowani, statek się uszkodził, ktoś tam wstał i tam właśnie poszedł do baru i właśnie barman był robotem. Podejrzewam, że to nie jest na tym wzorowane, ale w ramach ciekawostki możecie jak najbardziej tutaj e, się dowiedzieć, że coś takiego było. Dobra, jego atak polega na tym, że on rzuca butelki i w momencie, kiedy te butelki się tłuką, e, on zostawia na ziemi takie plamy, które zadają obrażenia. Zostawmy Barleya tutaj w spokoju, pokonał go Daryl. Daryla notabene też lubię. Barley dla mnie wygląda ciekawie, bardzo ciekawa postać. Na rankedach również go nie widzę, chociaż ostatnio, powiem wam szczerze, widziałem go na takim rankedzie. Co to było? To była chyba gorąca strefa, on był schowany za winklem i, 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 i rzucał cały czas swoje butelki w koło. I, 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 i fajny ogień zaporowy prowadził. Dobra, następnym zadymiarzem, którym zagram, będzie elPrimo. elPrimo to, czy elPrimo, czyli pierwszy. Primo to pierwszy, elPrimo, czyli pierwszy. elPrimo jest wrestlerem, można sugerować po ksywie, że również Meksykaninem, ponieważ w Meksyku wrestling jest bardzo popularny, to jest wręcz ich sport narodowy. Dużo chłopców tam postanawia zostać profesjonalnymi wrestlerami. No, profesjonalnymi tak w cudzysłowie, ponieważ wszyscy wiemy, że wrestling jest ustawiony, aczkolwiek show jest na tyle fajny, że swego czasu sporo tego oglądałem. W W E, yy, i tak dalej, i tak dalej. Moim ulubionym wrestlerem jest John Cena, yy, ale go nigdy nie widziałem. Nie mogę go zobaczyć. Kto wie, ten wie. E, dobra, więc tutaj idziemy El Primem. elPrimo jest w przebraniu, tak, swego czasu wydropiłem przebranie. Powiem wam szczerze, nie lubię dwóch rodzajów rzeczy, które dropię. Są to przebrania, spreje i odznaki. Szczerze nie wiem po co. Dobra. Dojechał mnie Mortis. Dojechał mnie Mortis i niech tak zostanie. Ja wam tylko pokazuję, o co chodzi. Ult El Prima polega na tym, ale jestem spóźniony z tym filmem, że on rzuca się na przeciwnika z łokciem, czyli to, co robi John Cena, nieważne. Teraz zagramy kim? Zagramy Brockiem. Dla mnie Brock to jest postać mega. Z pierwszych zadymiarzy, których możemy spotkać na swojej drodze, Brock to jest zadymiarz, którego nawet stosunkowo często widzę na grach rankingowych, a trochę gram, powiem wam szczerze, i jest to zadymiarz, którego można się pokusić już o wprowadzenie w rankedy. Tak, Brock dla mnie jest naprawdę mega spoko, wypuszcza rakiety, ma bazukę w końcu, wypuszcza rakiety, które zadają obrażenia Przy wybuchu i nawet potem. Pach, Colta już nie ma. Jego ult polega na tym, że wypuszcza salwę rakiet w jedno zadane miejsce i weź to przeżyj. No nie jest tak łatwo. Naprawdę nie jest tak łatwo. Brocka też swego czasu dosyć często widziałem. Jezu, udało mi się ucieknąć. Udało mi się ucieknąć przed ultem Dynamike'a. Swego czasu widziałem Brocka w grze pod tytułem Gorąca Strefa. Walił cały czas rakietami w gorące strefy i ulta puszczał na gorące strefy i to jest naprawdę dobre, bardzo dobre rozwiązanie. Tak jest tutaj Brock, Brock jest wygrany. Podoba mi się to mega przebranie, zwróćcie uwagę na animację w tym przebraniu. Jest naprawdę ciekawa, jest naprawdę dobrze pomyślana i mega mi się podoba. Piękna animacja w tym przebraniu Brocka. Kto teraz? Haha, teraz będzie ten pan. To jest Bull. Bull w przebraniu wikinga, ponieważ fajnie wygląda, lubię to przebranie, naprawdę robi wrażenie i jest groźny. Bull tak samo jak Shelly wali shotem, shotgunem. I tak samo jak Shelly, im bliżej podejdzie, tym więcej zada obrażeń. Jaka jest różnica? No po prostu tylko i wyłącznie w ilości obrażeń, ale mechanika jest podobna, ale trochę ult jest inny. Ult jest inny, ponieważ wycelowany ult, celujesz ultem i Bull leci w tą stronę yy, takim taranem. On robi z siebie tarana, który przebija ściany. I to jest dobre, to jest ok. Atak Shelly również przebija ściany, ale Shelly zostaje w miejscu. Aczkolwiek ten atak jest bardzo dobry. Bull, o właśnie, widzieliście? To był drugi Bull. Bull polega na tym, że jest taranem, przebija ściany. Dobra, nie tra-, no dobra, trafiłem, nie trafiłem, jest ok, ale o to też mi chodziło, że z-, żeby zbliżyć się do przeciwnika. Ten ult polega na tym, tak naprawdę nie po to, żeby dorwać, znaczy dorwać, po to, żeby dorwać, ale nie po to, żeby zabić przeciwnika, ale bardziej, żeby się do niego zbliżyć. Ten chłopek nie miał szans, ten zadymiarz nie miał szans z Bullem. Rzadko gram Bullem, aczkolwiek dla mnie fajny zadymiarz, a no, gram innymi, gram innymi, ale jeżeli miałbym grać kimś w początkowych bitwach, byłby to Bull. Naprawdę ciekawa postać, można nim pograć, ale na rankedach nie widziałem go. Naprawdę go nie widziałem. Dobra, ostatnim zadymiarzem będzie Colt. Colt dla mnie jest, powiedzmy, że w top pięć zadymiarzy, którymi gram. Gram nim dużo, gram nim non-stop. Nie nadaje się do wszystkich rozgrywek, aczkolwiek może być traktowany jako zadymiarz uniwersalny. Jego atak jest kierowany, leci w jedno miejsce, leci serią i zadaje tych obrażeń w miarę dużo. Zobaczcie, dwie salwy puściłem i już tutaj e, Power Cube'a, który ma osiem i pół tysiąca hit pointów, e, zlikwidowałem, tak? I to, to świadczy o tym, że ten zadymiarz jest mocny. Przebranie, jakie w nim mam, jest moim ulubionym przebraniem. Przypomina mi to jeden film, przebranie z jednego filmu. Nie jest to dokładnie to przebranie, właściwie nie filmu, tylko serialu. Eee, Dom z papieru był taki serial, on taki trochę podobny, podobny trochę to przebranie jest. Gram Coltem na rankedach, Colta widać na rankedach. Ult polega na tym, że wypuszcza salwę swoimi Coltami, długą, mocną, weź to przeżyj, ciężko. Tak, Colt na rankedy jak najbardziej spoko. Z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania na kanału, komentarzy, łapek w górę. Zobaczmy, ile ten film dostanie subów, oby jak najwięcej. Im więcej subów, tym więcej filmów. No tak będzie. Eee, jeżeli macie jakiś pomysł dla mnie, żeby nagrać wam coś innego, jakichś innych zadymiarzy, inny rodzaj zadymiarzy, dawajcie znać w komentarzu.